To mnie moja robota. Jeszcze. <laughs> Muć, muć, muć. A to byczek chyba. Nie. Krowa.
Te byczków by pewnie tak nie trzymały.
No, ty muchy już, no?
Dziękuję, proszę pana.
Ten franc, please.
<laughs> Krówka się skitrała. Gdzie ty masz? A, są pokrzywy. Dobra. Nie jest tak źle. Mu. Dzień dobry, pani krówko. Cześć.
Weźmy na spacer z nami.
To co, bierzemy? O!
Ona idzie z nami.
Idź, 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 idź.
Ja, ja też chcę.
O.
Ja też.
O.
Ty tu zostajesz. Ciebie zjedzą. No pójdź.
O!
Pójdź.
No. Słodyczy ty moja. <laughs> Jesteś mięsożerna? Pa. Ciao, bye.
Gdzie te?
Tam.
Ty, to jest byczek. To nie krówka.
Nie.
Gdzie? Nie.
Tak, to ma takie małe znamiona, widziałam.
Małe dojki? Tak, widziałeś?
To jedna na pewno, a to druga...
To byk.
Niemożliwe. Nie, no krówka.
Nie, to jest krowa, no.
No.
Krówka, tylko że taka młoda jeszcze, no. Byk nie byłby raczej taki miły.
No tam. Ale podejdziemy kawałek te drzewka spróbować wleźć.
To.
Co, że tu?
No. A potem, nie wiem, wracamy tą samą drogą? Łukiem tam idziemy.
A eee, która godzina jest w ogóle? Bo szesnasta coś mówię, nie? W pół do...
No zdążymy.
O chuj, na pewno nie zdążymy. <laughs> Nie.
Koniec ścieżki.
Ale piękny kwiatek.
Płotek. Lepiej tędy.
Ktoś postawił płotek, a na tam podlazł.
I chcesz tam iść? Przed chwilą narzekałeś, że nie masz ubezpieczenia.
No właśnie te.
A teraz chcesz po stoku zapierdzielać.
O chuj to las, ja nie wlezę nigdy w życiu.
No dlatego idziemy na szczyt naturą.
To jest smutne wręcz właśnie.
To nie jest ta taka fajna płaska, na którą chcieliśmy pójść, to jest ta.
No właśnie tam jest ta płaska fajna.
Nie, to nie jest ta też? Była tam i tu taka, taka, pamiętasz?
To też jakaś inna. No tak, ale chciałem tam.
No to.
Tamtą.
No to na tamtą, to pewnie z tamtej strony coś chciałyśmy iść, a nie chciałeś.
Może.
A, <laughs> robisz na zdjęcie. <laughs>
Jezu!
Dobre te. Dobre, dobre.
Kurwa.
Jest git.
No wysoko.
Kurczę, patrzcie, jak fajnie tak samotne drzewko sobie rośnie, nie?
No ale to tamto to wszystko tu jest fajne.
Piknie.
We are the champions.
<laughs> Jest, te! Daliśmy radę!
A to krowa!
Mm. <laughs>
Tu trzeba zajrzeć.
Gitara!
A co to było? Topka, tak?
Ale to jest pięknie, ty!
To tu możemy teraz... Kocyka nie mamy. Trzeba było się rozłożyć piknikiem.
Jebać kocyk, jest trawa.
Ui, Grichot.
Rób zdjęcie. I single widać wszystko.
Grażyna, rób zdjęcie.
Tu pracujemy, tu.
O, tam no.
Dobra.
Ten kurwidołek.
Ach.
No. No na skróty, nie? Bym powiedziała. Sturlamy się. Nie wiem jak wy, ale ja mam swoją gazetkę o ziołach.
Eee.
Jak na zielarkę
<laughs>
Ciężko się jeździ czytać?
przystało. No kurwa, patrz.
No ale na górze?
Zdrowie, zdrowie bez leków.
Nie, bym nie siedział na słońcu zbyt długo.
Zaraz poszukam jakiejś
Nie, no możemy...
To chciałem poleżeć, odpocząć.
cieniu.
Ej, ty, tam jest jakaś chatka. Może będzie porcelana.
Ale ciekawe, co jest to, co to jest? To drzewo, czy co to jest?
No, to jest?
Teraz idę sprawdzić. Popatrz, butelkę zostawiłam i zapomniałam.
Ale tam jest.
Czy to odpierdalasz tak blisko?
Chciałam w cień.
Ojejku. Ty, tam jest jakaś zajebista jaskinia.
No.
Nie no, a co tu mieszka?
Nie.
Tak wygląda.
Ale coś tu może być. Idziemy, popierdalamy tam? No. Możesz posiedzieć pięć minut?
No, na pewno. Śnieg! Ty na serio znalazłaś śnieg?
Taka?
Dziwne.
Ale jazda tej! To jest śnieg.
Śnieg!
Przestań na mnie rzucać.
Ale jaja.
<laughs>
Ale jaja ty, co?
Tak chłodno.
Co? Nie wierzę, kurczę.
No, pokaż znalazłem śmieci. Możemy zabrać? Może w coś sobie...
Tak niego nie widziałeś, tak patrz, to jest
Serio, kurwa, śnieg. No nie w lecie, stary, nie? Ale jaja, ty.
No.
Jak to ma kurwa wszędzie? Nie bardzo.
Co ty gadasz?
Nie.
No.
Można się poślizgnąć. I im bliżej śniegu, tym bardziej trochę tak jakoś dziwnie tu chrząstkawo.
Dobra. Da, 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 da. I się nie spierdolić.
No.
Dobra.
No to też to będzie trochę. Trochę.
Ale kosmos. <gasps> Śnieg! Ja pierniczę. Centralnie śnieg. Ale jaja. Ale jaja.
Fuck. Nie wierzę w to. Normalnie śnieg. A mamy dwunasty, dwunasty czerwiec? trzynasty? Ale jajo, ty! Uhu! Ty i ile tego śniegu? Aha! Grubo.
Jej. Śniegiem.
Ulepimy bałwana? <laughs>
Ulepimy dziś bałwana. No zrobimy to.
No chodź, robimy to.
Ja się zaraz pierdolę.
A ubezpieczenia nie mam. <laughs>
Zrobię ja tu co? Zabierze mi chuj głowy.
Ale jaja.
A potem ja będę zapierdalał dwa lata za darmo.
<laughs> Jesus. Grubo.
Nie. I chłodniutko tu jest taka
No, no, no.
No.
lodóweczka górska.
Mam nadzieję, że tu żadne kamienie nie spadają.
No poza tymi co leżą na ziemi.
Poza tym też.
Nie ma chuja, ja ulepię tego bałwana dzisiaj. Naprawdę, ten bałwan musi być po prostu. O! Ale jaja, ty.
O.
Ale mi zimno w ręce. Ale szok. <laughs>
Teraz zdajesz szoku termicznego.
No.
To co tutaj robimy? Piknik jednak.
Może być.
Śniegiem. Lodóweczka. Mm.
A pachnie lasem.
Pi piwo w śnieg.
O, ty.
O.
Będzie się trzymać?
A na górze tam ten, na szczycie ognisko. To nas widzieli całą noc. I potem schodziłem po pijaku o drugiej w nocy.
No.
Masz marcheweczki.
O Boże, jak zimno, kurwa.
No to ty w środku lata.
W czerwcu ci zimno?
Ci zmarzają ręce?
No. O, kurewsko zimno. Dobra, dobra, dobra.
Gosia, rób aniołka.
Jeszcze jedna.
Po saunie w śnieg się wjebać tak fajnie, tak przyjemnie, nic się, nie jest
Dobrze. No.
No, w sumie ty.
zimno.
No, w zimie nam pozwalała w tam wchodzić, jak było mało ludzi to.
Tak?
Fajnie tu chłodnawo.
No.
Boże, proszę cię bardzo. Nie do wiary.
Pachnie lasem.
Um, o, o, to będzie, co to będzie?
Uważaj, już robię lawinę Gośka skalną.
O, ale mam fajny nosek.
Pana to. Ty, coś z tego będzie.
Jeszcze oczka trzeba czegoś zrobić.
To jest jakiś kamień. Jeden i drugi. O kurwa, nie?
No.
Eee. Ona przeżyje wszystko. Przeżyje, nie? Przeżyje. <laughs> Dobra. Ci lepimy bałwana. Dobra. Jeszcze potrzebuję kamienik jakiś.
Może jakiegoś turleć dużego.
Chyba jak małe dziecko, nie? O, <laughs> zobacz, kurwa, mam nos. Ten nos jest <laughs> i taki jak ten bałwan. O, żeż ty. O, nie. Czekaj. Będzie moje oko.
<laughs> Bierz to oko jak
Jezu!
chciałbym ukominować.
Ej!
Ja pierdolę.
Kurwa!
Tak żebym czuł.
Chuj. Dobra, do, nie, dopierdolę, to nie chce mi się już. Dobra, jest, jest bałwan ze swoją włócznią, o.
Teraz za, za jasno tam jest.
No to jest właśnie idealnie na śnieg, bo skały, skały i nie ma żadnego słońca.
A tu, tu jest jedno oko, tu jest jedno oko, tu jest drugie oko.
Woda też nie spływa za bardzo. A kiedy wypadł z gry? A jak ja miałem kurwa trójkę na ręku, dwie dziewiątki i dziewiątka spadła. Drugie dwójki i dwójka spadła.
Pokaż się. <laughs> Patrz, spierdala.
Aha. Jak się wrażasz, młoda damo?
Chujowo.
Gówniara.
Ej, jesteś tylko jeden dzień starszy ode mnie.
No właśnie. Ale tak.
Nie.
O, stary.
Z tego to nie.
Wygląda jak nocnik.
Gdzieś z tym ketchup jest.
<laughs>
Zawód?
Nie słyszę, żeby coś leciało.
Skończyła się woda.
Nie
Ui, ui, ui.
Tylko palca wyjebałem. Była ta skała. Była biała.
No.